Przychodzę dzisiaj ze skończonymi produktami. Jest to kuleczka Dove i perfum podrabiany. Tu jest Amor Caldo. Zapomniałam, jaki to jest, jaki to jest, pod, jakie, jakich perfum jest to podróbka. W każdym razie Dove pachnie tak jak Dove pachnie tak jak Dove, czyli Dove ma taki specyficzny mm, zapach swoich kosmetyków jak Nivea. Rozróżnicie z daleka, jak ktoś pachnie Dove'em, Dove'em, no tak, Dove'em, że to jest po prostu Dove. Zaczynali od mydełek zapachowych i teraz właśnie kombinują z tymi pod pachy. Tu przynajmniej nie, a nie, dobra, jest napisane, bo myślałam, że nie ma, że jest, jest jednak napisane czterdzieści osiem godzin. Nie, nie wytrzymuję czterdzieści osiem godzin pod pachą. Takie no, no osiem godzin powiedzmy, że tak, ale nie przy intensywnym jakimś tam, nie wiem, aerobik, bieganie, takim, taką potliwością. Nie, jeżeli macie samochód, wsiadacie w samochód, jedziecie do pracy klimatyzowany, praca osiem godzin, wracacie do domu, nie męczycie się, nie pocicie się, no to okej, jakoś tam te osiem godzin mm, przebimbacie. Do intensywności nie, nie nadaje się. I teraz tak, nie wiem, czy on tutaj działa też tak, jak tą Rexonę reklamują, że na czarnych ubraniach nie zostawia białych plam, a na białych ubraniach żółtych. No tu tego nie ma napisane, więc yy, faktycznie no, na czarnych ubraniach zostawia lekko białe, taki, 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 taką powłoczkę gładką, taką sproszkowaną. No i na białych niestety żółte plamy się robią. I także no, nie jest napisane, że tego nie ma, <laughs> rzec by można, że trzeba być na to przygotowanym, no i faktycznie to tak jest, przy tym produkcie akurat. Tu Amore Caldo, Amore, miłość, tak? Zakochanie może bardziej. To jest taki bardzo słodkawy zapach, bardzo przyjemny. No, powiem Wam, utrzymuje się takie dobre półtorej godziny na ciele. Przy nieintensywnym żadnym takim, tak jak przy tym Dove, nie spoceniu po prostu, tylko wiecie, delikatne przechodzenie, delikatny spacerek, żadnego tam modnego, mocnego podbijania krwi w organizmie, żeby nam tam, wiecie, buzowało się. Nie, ale półtorej godziny jako na podróbkę to całkiem dobrze wytrzymuje. To jest zapach taki bardzo typowo słodki. Taki ja bym powiedziała, że właśnie na typowo późno jesienno, zimowe wieczory, kominek, ciepłe kapcie, książka i patrzenie w ten ogień i czytanie i znowu patrzenie, rozkminianie dnia. To takie okej. I jako, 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 jako co? Jako zamiennik jest ok. Dove troszkę mnie zawiódł. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.